Witam, witam na update'cie. Jesteśmy na GC-ku, tu GCK czyszczą. No i gdzieś tu w okolicach tego pina, jak mówiliśmy, no może na równi, może ciut niżej, a może troszkę niżej. Nastąpi strefa kupna. No i my będziemy kupować tutaj, czyli to prawdopodobnie wyczyszczą i będziemy ładować drabinę ile wlezie. No, tysiące lot. Będziemy oczekiwać trzeciego impulsu w górę. No jak się go doczekamy w końcu, no to naprawdę będzie warto, bo jak to ruszy, to konkretnie ruszy. EURCAD, nie wiem, już to zacząłem dokładać, w sumie nie wiem czemu, bo równie dobrze może wpaść w te okolice, dopiero wyjazd w górę. A, nie wiem, czemu ja tutaj dawałem rano, nie wiem. No, ale mniejsza z tym, tak samo jest właśnie na Eurocadzie. Impuls, korekta, impuls, korekta. Ta korekta gdzieś tu powinna się już zakończyć. W tych właśnie okolicach mniej więcej. I trzeci impuls w górę, który też będzie warto wziąć. Tak samo jak na GC-ku, podobnie chodzą, no może dlatego, że jest C literka w obu przypadkach, dolar kanadyjski. USDJPY tak tutaj kminiłem, gdzie może być początek korekty, wyszło mi tutaj gdzieś w tych rejonach, nie? Po tych strukturach tutaj wcześniejszych. Tu nastąpiła reakcja mniej więcej na takich poziomach, w takiej strukturze mniej więcej się wydaje, że to jest tutaj. No nie daję stuprocentowej gwarancji. No, czyli generalnie ujek dalej, jeszcze ze 30 pips w górę i dopiero zacznę malować korektę. Nie znam zasięgu korekty. Ciężko mi tutaj po tych reakcjach, gdzie to może być. No, będziemy improwizować, wiadomo, <laughs> jak zawsze. Czyli gdzieś tutaj dojdą, gdzieś zaczną korektę, gdzieś ona się skończy i będziemy dokładać do trzeciego impulsu w górę longi. Jesteśmy w cyklu wzrostowym, no więc longi. Korekty nie gram, nie interesuje mnie to. Nie warto po prostu w cyklu grać korekty. No mówię wam, są różnej skali, są czasami bardzo małe i nic z tego nie wychodzi. I DowJones prawdopodobnie będą się kręcić. <clears throat> Będą się chyba jeszcze dalej tutaj kotłować jakby w tym boczniaku, ponieważ mi się wydaje, że oni czekają na ujka, ale może mi się tylko wydaje. No, cel jest taki, że muszą dojść te poziomy, które wam oznaczyłem. Wczoraj w nocy spadali, ale brakło im. Dla mnie musi wejść w ten obszar i dopiero stąd longi będzie można dołożyć na trzeci impuls w górę. No, fajna sytuacja, no, ten ujek fajny. EURCAD, no, jest też blisko i GC jest blisko przed wylotem. No, tutaj decydujące momenty. Ale to za wcześnie dawałem. Nie wiem, co mnie podkusiło, żeby już tutaj wrzucać rano. Gdzieś chyba jeszcze trochę. 5 pipsów może w dół. No, ale stało się jak stało. Już nie cofniemy tych zmian. Zmiany są nieodwracalne. <laughs> No, tutaj też jesteśmy już bliziutko. No, zobaczymy. No, zobaczymy. To jest bardzo ważny dzień. Ten dzień może zmienić oblicze tradingu w całej Polsce i na całym świecie.
No. No i mam jeszcze GJ, ale na nim nie gram. No na razie jakby albo spadki, albo wzrosty, nie? <laughs> No, to no, zapewne będą update'y. Zapewne będą update'y dzisiaj, pewnie dużo ich będzie, więc czekajcie cierpliwie, włączcie subskrypcję, to będziecie mieli powiadomienia od razu. Gdziekolwiek będziecie, pojawi wam się powiadomienie i będziecie mogli oglądać świeży obraz rynków okiem Dawida. <laughs> No to cześć.